Znowu stopy i tu kostki.
No to to jest to.
No.
Tak?
Bo co jest układ limfatyczny.
Układ limfatyczny.
Trzeba było tu przyjść na masaż dwa. Przeciw opuchliznom mamy takie dobre żele.
Aha.
Ale tam trzeba masować stopy, bo to jest podstawa.
O Boże.
3 masaże i opuchlizny schodzą.
O, no to weź sobie najwyżej diabli Kup sobie i chodź w domu, jesteś teraz, lekcji nie masz.
A tu będzie pani chodziła w nich, tak samo przeciw opuchliznom. Teraz zobaczymy, jak pani zdejmie. Niech pani jeszcze pochodzi, niech pani jeszcze pochodzi
No.
No.
i pani podniesie nogę i zobaczymy, jakie tu będą odciśnięte receptory.
Jakby, tak. No na pewno, bo ja tu Tak.
Cała mapa będzie.
I mamy tu w tej książeczce, które tu pan wystawia.
Tak, 5 minut będzie odciśnięte wszystko.
No.
Jak pani tak sobie dziennie pół godzinki pochodzi, to jest idealny masaż. To przyjdzie pani do mnie, 50 zł pani płaci, a pani będzie robiła sobie tym 1000 masaży.
To pan co masuje na przykład?
Masuję stopy, kręgosłup, ćwiczenia robię rehabilitacyjne, jak mam komuś pokazać, co ma zrobić, bo ludzie nie umieją ćwiczyć w ogóle.
Też? Aha.
No nie umieją, wiem.
No wie pan, no każdy musi się czegoś nauczyć, nie na wszystkich.
No ale to są takie...
O, wie pan co, mam jeszcze coś takiego, bo tu jeszcze panu powiem.
Tak.
Mam w domu właśnie takie pałeczki, tak tutaj, tylko w takiej formie, tak.
No, tak, no trzeba dokładnie, żeby od palców po piętę z powrotem, drugą można dobijać, kantem jednym stopy, drugim, czyli ma pani jednocześnie gimnastykę stóp.
Stawiam sobie na nogę i na telewizorze piszczą. Tak, odpal, tak, tak, tak. Drugim, to jest rewelacja. I jeszcze mamy coś takiego, druciki takie i sobie tak tryn, tryn, tak, po głowie też jest.
No. Tak, do masażu.
Ja nie wiem, jak długo bym wytrzymała, bo...
Wszystkie te rzeczy są dobre, trzeba się masować, bo zdrowy ruch, masaże i właściwa kuchnia.
Tak. To jest podstawa życia, zgadza się.
I to są 3 rzeczy. I wypoczynek. Dobrze wypoczywać.
No z tego jestem zadowolona, że wsadziłam buta i go będę cały czas chodziła z tym.
No. I trochę szersze buty nosić, nie takie wielkie jak...
No znaczy nie są, one nie są wąskie.
Ale te nie są wąskie, tak, ale...
Tylko wie pan, ja je specjalnie
Ale koleżanka...
O.
może wzięłam, bo tak, one biegają mi tutaj w środku.
Stopa musi mieć, palce muszą mieć swobodę, nie mogą być skreklowane. Tak, tak.
Gorzej jak się szpilki włoży, no to, ale to się nie chodzi na co dzień.
No to tam raz na 2 godziny na imprezę pani włoży, a później sobie szeroki raczej, taki
Tak, a tak to...
Ale
Ja to tak...
swobodny.
mnie kuje, wow!
No to będziesz cię kuło.
No i teraz sobie zdjąć, zobaczyć pod spodem, jaka stopa jest. Zobaczymy, ile pani nawet 5 minut nie nosiła, niech pani zobaczy.
Tak.
Tarczyca, jak się ładnie jelitka, tutaj okolica wątroby, no wszystko jest odciśnięte. Czyli te organy zostały pomasowane, sprowokowane do lepszej pracy.
Mhm. Mhm.
Po 5 minutach już.
Mhm.
A mówisz, że tak pół godzinki dziennie?
Możesz na okrągło nosić, jak wytrzymasz.
To jest rewelacja. Proszę nie zapominać, że wszystko się zaczyna od stóp albo na stopach kończy.
Jak wytrzymasz.
Ja siedzę w tym całe życie, to została moja filozofia. To zgłębiam do dzisiaj ciągle tą filozofię znaną 5200 lat już. I wszystko się zaczyna od stóp.
Jak zaczynamy chorować, to co? Zaczynamy te nogi suwać, jak miażdżyca, jak cukrzyca, to bolą, cierpią, swędzą, wręcz albo zwyrodnienia, albo jak jest jakiś zły cholesterol czy miażdżyca, no to co, nie tutaj, tu można być ładnym, a tu będzie ciężko, w udach, w stopach.
Mhm. Mhm, mhm.
Dlatego to jest tak ważne. Dlatego codziennie to demonstruję gimnastykę stóp. Wchodzić na mój blog, stopy krzepią. O, codziennie pokazuję gimnastykę tam. Można sobie tytuł znaleźć
Aha, o, o.
Mhm.
i patrzeć o haluksach, jakie ćwiczenia robić.
No dobrze, dobrze.
Jak ręce mnie bolą, ramiona, co robić, jak sobie gimnastykować.
Dobrze.
Bo ja pokazuję, tak się gimnastykuj, a ja tak robię, o tak.
No.
Taki chaos panuje, nie? To trzeba ładnie, jak coś robi, no to kreatywnie musi się ustawić właściwie.
Mhm.
I żeby... To jest...
To jest pana nazwisko, tak jak ma pan tutaj w tej broszurce, tak?
Tak jest, tak jest.
Lewandowicz.
Lewandowicz.
Tak?
Dobrze.
Lewandowicz to ja właśnie.
Aha, no miło nam. <laughs> Zobaczymy.
Chociaż niektórzy nie wierzą, bo mnie spotykają i mówię, nie, ja z panem 20 lat temu rozmawiałem, czy pan jest synem. 20 lat temu ja rozmawiałem z Lewandowiczem.
Aha, czyli rodzice ktoś tam, tak?
Nie, to ja tylko
Nie, nie wierzę.
Aha, nie wierzę.
nie wierzę, bo zatem ja jestem ciągle taki młody.
No, no. No ale myślę, że pan nie, no chyba, że pan nie jest jeszcze wiekowy taki.
A tu czas leci, nie?
Uważamy tak po prostu, nie?
No, już jestem, wie pani, na państwowej wikcie od paru lat. A ciągle się czuję jak wie pani.
No jak trudno.
No dobrze, no.
Ale dlatego, że się ruszam, no.
Czasem jest takie przysłowie, że uczęcy.
Dobrze, to ja je chyba wezmę.
To te akurat?
A ten kolor chcesz?
No te przymierzyłam, tak, ten kolor bym chciała.
No dobrze, nie, bo mamy beżowe, zielone.
Nie, niebieskie właśnie.
To jest.